Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak przygotować zapiekanki z pieczarkami i szynką, czyli typowy polski fast food, który powstał w latach 70. XX wieku. Ale choć minęło 40 lat, zapiekanki są nadal bardzo popularne i bardzo chętnie jadane, przez wszystkie pokolenia, ale szczególnie przez najmłodszych. Zajmują nadal czołowe miejsce w menu w tak zwanej małej gastronomii. Do przygotowania potrzebuję oczywiście bagietki. Ja zrobię 4 zapiekanki, więc mam 2 bagietki, tak około 4 plastrów szynki, kilkanaście pieczarek, około 5 deko żółtego sera, ser mam już starty, dwie średniej wielkości cebule pokrojone w kostkę, 400 g pomidorów z puszki, łyżka koncentratu pomidorowego, łyżka cukru, a także przyprawy, łyżeczka oregano, łyżeczka bazylii, pieprz, ja dzisiaj wykorzystam pieprz ziołowy, a także sól, będzie potrzebny również olej. Zaczynam od przygotowania sosu. Na patelnię wlewam olej, poczekam jak się rozgrzeje i wrzucę cebulkę. Oczywiście, jeśli nam się bardzo śpieszy, możemy wykorzystać ketchup, ale ja po prostu przygotuję taki sos, który lubię najbardziej, który wykorzystuję często do spaghetti czy też do pizzy. Jest to zapiekanka w wersji domowej, a więc ma być smacznie. Odrobinę posolę i będę podsmażała do momentu zeszklenia. Cebulka zeszklona, dodaję na patelnię pomidory, wrzucam koncentrat pomidorowy, cukier, a także przyprawy, czyli oregano, bazylia i pieprz ziołowy. Wszystko przemieszam i będę podsmażała do momentu, jak sos stanie się gęsty. Sos się redukuje, a ja w tym czasie pokroję pieczarki i szynkę, pieczarki w plasterki, a szynkę w kwadraty. Sos mam już gotowy, uzyskał odpowiednią gęstość, a zatem wyłączę gaz i pozostawię do delikatnego przystygnięcia, a za moment zabieram się za podsmażenie pieczarek i szynki. Na dobrze rozgrzany olej wrzucę teraz pieczarki. Ważne, żeby olej był dobrze nagrzany, ponieważ pieczarki nie puszczą wtedy wody, i będę podsmażała do momentu, jak zmienią kolor.
Pieczarki podsmażone, dorzucam szynkę i razem dosłownie chwileczkę wszystko podsmażę. Pieczarki i szynkę mam już podsmażone, a zatem wyłączę gaz i za moment zabieram się za przygotowanie zapiekanek. Bagietki przekroiłam na połowę. Oczywiście robię to wzdłuż i zaraz zaczynam nakładać sos. Moje zapiekanki są już prawie gotowe do pieczenia, już wyglądają przepięknie, ale ja jeszcze dodam żółty starty ser. Zapiekanki będę piekła w temperaturze 200 stopni. Oczywiście wkładam do nagrzanego piekarnika i będę piekła tak około od 10 do 15 minut, do momentu jak ser się roztopi. Moje pyszne zapiekanki są już gotowe. Piekły się około 12 minut. Ja podam z sosem, który mi pozostał. Warto przygotować te zapiekanki, ponieważ są naprawdę bardzo smaczne, ale warto też zwrócić uwagę na produkty, z których będziemy je robili. A więc przede wszystkim świeże, białe pieczarki, dobra wędlina, dobry ser, no i wspaniałe bagietki. Warto sobie zadać odrobinę trudu, żeby taką zapiekankę w domu przygotować. Tak jak powiedziałam, one są doskonałe jako przekąska, jako danie na kolację, ale także jako danie obiadowe, jeśli podamy je z jakąś na przykład sałatką. A zatem gorąco polecam i życzę smacznego. A po więcej przepisów zapraszam na nasz kanał smakkujaw.pl.